Kapsaicyna, tysiące skowili.
Chili. To jest wyzwanie ostrości! Witam w kolejnym wyzwaniu ostrości w nowej dziesiątce. Z tej strony Mike Van T.
A z tej strony Sanepid. Dzisiaj mamy wyjątkowy sos. Dzisiaj jest część trzecia testowania polskich sosów. Jak widzicie dobrze, mamy tutaj Dzikiego Billa sos Habanero X.
Najnowszy sos z produkcji Dzikiego Billa. Świeżo, niedawno po premierze, nie?
Mamy tutaj świeżutki ten sos i zaraz się za niego zabieramy. Dobra, więc pokażemy go, no do bocznej kamery zaprezentujemy.
Tak jak już to wspomnieliśmy, jest to najnowszy produkt ze stajni Dzikiego Billa. Jak ktoś nie oglądał poprzednich testów sosu Dzikiego Billa, są to pierwsze polskie sosy. E, dokładnie pierwsza polska marka sosów butelkowanych e, pochodzą z Katowic. I tutaj producent opisał w tym sosie, za niewiele nie opisał, ale to co opisał, że jest to mocniejsza wersja sosu habanero z podrasowaną recepturą.
Wersja habanero, czyli można powiedzieć zwykła wersja tego tutaj sosiku, który tutaj mamy właśnie. No dosyć rozbieżnie na teście oceniliśmy, raczej oceniłem dosyć pozytywnie. A potem, no mogę powiedzieć, że trochę się w nim rozsmakowałem przy dalszym już próbowaniu go w różnych potrawach, zwłaszcza przy spaghetti, więc teraz jestem bardzo pozytywnie nastawiony do tego, do tej wersji X. No, zobaczymy, jaka ona będzie, ale ja się tutaj, no jestem podekscytowany perspektywą testowania go. Dobrze, wracam do Was. No więc tak to się prezentuje.
No i w sumie też muszę oddać, że habanero no, no z łyżki no nie smakuje dobrze, jakoś nie smakował, ale już w potrawach nie zaburzał potrawy, nie przejmował jej smaku, więc naprawdę fajnie szybko się go jadło, no zjadłem go w, nie, w tydzień, w tydzień zjadłem ten sos, nie?
Hmm. No też jakoś dosyć szybko.
Nie cały chyba. Że w sumie dobrą, w sumie na takie na plus można sobie zaliczyć, że sosy Dzikiego Billa są takie wyjątkowe smako, smakowo, są unikatowe, niepowtarzalne, jeśli chodzi o sosy amerykańskie, które no w, w, chyba w większości, prawie w stu procentach, w tym co, co my testowaliśmy, no głównym zapachem, czy głównym smakiem w sumie sosu, no był ocet, nie?
Mhm.
I to, a tutaj akurat przy dzikich, no octu w ogóle praktycznie nie ma w smaku wyczuwalnego, nie?
Dokładnie, to jest zupełnie inny, no wiadomo, in, i, inna receptura, no więc taka inna szkoła robienia sosów, można powiedzieć, to jest.
No. Więc no, więc tutaj trzeba oddać jeszcze za to, nie?
Dobrze, przeczytam Wam skład. Więc sos Habanero X, bardzo ostry sos habanero, jak to jest tutaj opisane. Dziki Bill sos Habanero X. Składniki: przecier pomidorowy czterdzieści dwa procent, pomidory, sól, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, to się składa na ten przecier pomidorowy. Papryka habanero, cebula, sok z cytryny, cukier, ocet jabłkowy, olej rzepakowy, czosnek, sól, syrop klonowy, wędzona papryka. Na linii produkcyjnej stosuje się ziarna zbóż, sezamu, gorczycy, orzechy oraz seler.
No więc, tak jak przy poprzednich Dzikich Billach, taka dosyć charakterystyczna mieszanka.
Mhm.
Teraz już wiemy, jak, czego się możemy spodziewać po ostatnich testach.
A, aha. Ostatnio, pamiętasz może mm, skład y, zwykłego Dzikiego Billa Habanero?
Dobrze, jak widzicie, już wyciągnąłem tutaj, wydostałem, trochę miałem z tym problemów tutaj wydostać za tła, że tak powiem, ale już mam tą butelkę i teraz sobie porównamy składy tych sosów. Tak sobie właśnie patrzymy na różnice w składach. Eee, I czym się różni Habanero X od wersji normalnej? Otóż w wersji Habanero X nie ma papryki chili, która była też doda- która była dodana w wersji Habanero. No tutaj w Habanero X jest sama papryka habanero. Do Habanero X jest również dodany syrop klonowy, czego nie ma w normalnej wersji. I oraz wędzona papryka została dodana do wersji Habanero X.
Oraz wędzona papryka.
Tak, co tego też tutaj nie było.
Mhm.
Więc tutaj odjęli, można powiedzieć, zabrali w tej wersji paprykę chili. Może Habanero X znaczy, że większy nacisk położyli na paprykę habanero. No i dodali dwa składniki, syrop klonowy prawdopodobnie dla smaku i wędzona papryka dla, dla mocy pewnie, no nie?
Zależy, bo to nie pisze, że jest ostra papryka. To może być zwykła papryka.
Zwykła papryka, wędzona papryka. No, zobaczymy, dowiemy się zaraz wszystkiego.
Tego nie wiem.
Tego nie wiemy, wszystkiego się zaraz dowiemy.
Najbardziej zastanawia mnie, hmm, na czym uzyskali tę moc, bo jeszcze zapomniałem powiedzieć, że jeszcze Polsce napisał, że oczywiście, że składniki są w sto procent naturalne, więc zastanawiam mnie, na czym uzyskali tę moc, czy zastosowali większą ilość papryk? No bo jeśli sto procent naturalny, no to wiadomo, nie mógł być ekstrakt. W sumie no nie, nie ma koloru ekstraktowego, więc na pewno nie może być ekstraktowym sosem, więc, więc naprawdę zastanawiam się, gdzie ta moc jest, nie?
Dokładnie. No i
Czy to jest tylko chwyt reklamowy jakiś, czy, czy rzeczywiście będzie mocniejszy?
zaraz się okaże. No to co?
Mhm.
No to zabieramy się chyba za właściwy test, prawda?
Tak, może, może powiedz widzom, na czym to dzisiaj testujemy, nie? Że cztery testy są dzisiaj.
A właśnie, cztery testy są dzisiaj. Tylko nie pamiętam, Michael, na czym testujemy, ale spróbuję, więc wpierw... Yy, może wpierw powiemy, dlaczego tak testujemy, żeby go dokładnie ocenić, bo jak się okazało, przy tamtych dzikich bilach mogą różnie być odbierane w zależności od tego, na czym są próbowane.
No tak, tak. U, łyżka sama mogła być bardzo krzywdząca.
Dokładnie, więc teraz dokładnie to sprawdzimy, będziemy mieli...
A poza tym pozdrawiamy ekipę ogólnie Dzikiego Billa, nie?
A tak, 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 pozdrawiamy.
No.
<laughs> Więc będziemy testować na spaghetti.
W spaghetti.
W spaghetti. Nawet tutaj już czeka. Mam nadzieję, że jeszcze jest...
Aha.
Nie, chyba jeszcze jest w miarę ciepłe, proszę bardzo. Spaghetti już tutaj na nas czeka. Tak to wygląda. E, co, co tam jeszcze poza tym będziemy mieć?
No dalej.
Będziemy mieli zupki, rosół, w którym ten sam rosół, który mieliśmy już okazję testować.
Dalej jest zupki. Rosół, jak widzicie. No. Potem skibasy. Jako trzeci test.
Dokładnie, czyli najlepsze dla nas skibeczki, które dają, które dają najlepszy naszym zdaniem
Z serem oczywiście. I test ostateczny, żeby już potwierdzić smak i, znaczy głównie ostrość, łyżeczki.
po prostu łyżeczki. A skibeczka, bo tu nie mogłem powiedzieć, skibeczka wiadomo, najlepiej pozwala chyba ocenić yy, wrażenia.
Mhm, tak.
Ale te przetestujemy też w innych, że tak powiem, nośnikach. Dobrze, tyle tutaj ogłoszeń, że tak powiem, z naszej strony i wstępu. Zabieramy się za właściwy test, tego rozpakuję za kamerą i zaraz do Was wracamy.
Mhm, mhm.
Dobrze, mamy już tutaj go otwartego. Dosyć szybko to sprawnie poszło. Dobrze, czas najwyższy na pierwszą ocenę za zapach.
Mhm.
O, jestem podekscytowany. Akurat oczekuję tego specyfiku. Dobrze. Podobny jak... Czuć, czuć, czuć zapach taki jakby... No znowu, znowu Dziki Bill ma trudny tu do opisania zapach.
Hmm.
Mm. Podobny, na pewno czuć te pomidoro, pomido, pomidory. Powiedziałbym też, że taką paprykę. Lekko słodkość jest yy, podobny. Kurczę, nie wiem, czy dobrze mówię, ale tak mi się to kojarzy. Bardzo podobny do poprzedniego zapachu Dzikiego Billa, czyli czuć taki zapach takiego przecieru pomidorowego.
Ale Dziko Billa habanero, tak?
Dzikiego Billa Habanero, oczywiście, tak, oczywiście. Dzikiego Billa Habanero mi chodzi. Czuć yy, ten przecier pomidorowy, słodkość, ale też jest mocno wyczuwalny taki jakby trochę od papry. Kurde, fajny, podoba mi się bardzo. Bardzo mnie pozytywnie nastroja. Po, powiedz coś o tym więcej, bo no ja nie wiem.
Dobra, mam nadzieję, że go nie zdisuję. Zobaczymy. Hmm, trochę tak jakbym... Jeszcze raz, sprawdzę. Minimalnie jakiś taki ocet lekki.
No może, może to jest to, czego ja nie...
No tak, ocet czuję tak, w sumie czuję też właśnie jakbym taki z mocnych, ostrych sosów, taki element, ale on jest tutaj nie jest taki mocny, więc to czuję tak właśnie lekko ocet. Może papryki, to już chyba. Nie, ale głównie czuję tak jak H B D między sos, właśnie taki, kurczę, typowo ostrość taką, jak się bardziej tak inhaluje non stop, tak jeden za drugim wciągam. Nie tak jeden, tylko od razu to tak bardziej, jak winhalowany to czuję bardziej, jak, jak H B D bardziej sosy.
O, ty rzeczywiście. Coś w tym jest. O, wydobywa się bardzo słabo, to co mówiłeś, ten ocet, ten, to ja to poczułem teraz.
No.
Jak tak wąchałem tak powoli, to czułem taką tą...
Ale dopiero jak przelejesz na łyżce, jak już będziemy do tego, do, dodać do spaghetti, to dopiero jeszcze raz poczuję.
Mhm. Może słabo to trochę opisałem, przepraszam, ale też no ciężko mi to opisać.
No, ciężkie jest, no. Na pewno jest to inny zapach niż z habanero, zwykły.
Spaghetti.
Tu jest bardziej taki typowy dla ostrego sosu. Co jest dla mnie na plus?
Majku, podaj. Podaj widelce, Majku, też od razu.
Konsystencja?
Dosyć lejąca się.
Lepsza, nie?
No lepsza. Nie ma takich jakichś grudów chyba.
No, bardziej chyba jest ten, przemielony. No, to już chyba nie można powiedzieć, że gerberowy, chociaż może trochę przecierowy.
Chociaż nie, widzę, nie, troszeczkę na końcu widziałem, że są takie jakieś grudki czy coś.
No, też taka konsystencja takiego przecierów takich, nie?
Dobrze. Tak to się prezentuje. No, mam nadzieję, że widzieliście mniej więcej, jak to się prezentuje, o co chodzi. No.
Tak, to jest.
To samo?
Nie, tu lepiej czuć. Tu jest zapach taki typowo właśnie dla specyfików ostrych sosów, jak na przykład Heartbreaking Douse. Mm.
No, trochę podszatana, ale nie aż tak, bo tu już nie masz takiego octu wyczuwalnego, ale to jest taki ocet plus papryki, nie? Lekki ocet plus papryki, według mnie. Typowy zapach.
Tu bardziej tą octowość, nie ma tej słodkości, którą czułem z butelki i tego...
No nie, nie, a co ja w ogóle coś, że...
Też tej takiej słodkości, takich tych aromatów takich właśnie, co przypominają mi...
A to ja takich rzeczy w ogóle jeszcze z butelki.
Bierz widelec.
Jedziemy.
I jedziemy z tym. Pokażemy wam oczywiście samą esencję.
Round one.
Czuję lekki kwas, ale nie wiem, czy to jest spaghetti takie kwaśne, czy to sos sprawi, że takie kwaśne czuję.
Ja, ja czuję, ja smaku żadnego od niego nie czuję, żeby dodawał coś. Tylko takie lekkie na języku czuję.
A ten kwas to jest od spaghetti?
Pewnie tak. Taka bardzo słaba pikanteria.
Przyjemny. Nie zaburza smaku potrawy, to jest najważniejsze.
Aha. Mhm.
Nie czuć w sumie jego smaku w potrawie, to jest plus.
Ale ostrość.
Więc, więc plus. Dla mnie nie ma żadnej, jest taka lekka pikanteria. Zaryzykuję powiedzenie, że na razie jest jak zwykły habanero od Dzikiego Billa.
Właśnie się zastanawiam nad tym, że mocniejszy był habanero. Zwykły.
Mm, nie, według mnie nie.
Chociaż ciężko napisać tą ostrość.
Dla mnie nie ma ostrości, to nie jest ostrość, to jest pikanteria lekka w tej chwili.
Pikanteria. To my tutaj robimy małą przerwę. Mike skończy spaghetti.
Więc mówię, za spaghetti plus.
Mhm.
Tak jak, tak jak powiedziałem. No.
Ja w sumie też dam plus, bo fajnie.
Nie, nie przejmuj, no, nie, nie, nie zaburza smaku.
No bo tutaj w sumie nie spodziewaliśmy się, że jakoś nas zaskoczy mocą, więc, więc tutaj w tym wypadku nas nie rozczarowuje jak na razie.
Nie no. No na habanero, no nie bądźmy szczerzy, no nie uzyskamy mocy, nie? Jeśli nie jest doprawiona jakimiś ekstraktami.
No tak, no tak, no tak. Jesteśmy na test drugi, tutaj już gotowi. Zupa już tutaj, że tak powiem, doszła i będziemy ją próbować teraz.
No.
Ale wpierw chcieliśmy jeszcze wspomnieć, jakie oceny daliśmy zapachu, bo zapomnieliśmy o tym zupełnie powiedzieć przed chwileczką.
No, no, no.
Otóż ja zapach wyceniam na cztery, jak to mam opisane.
No ja tutaj sobie napisałem na kartce trzy i pół. No, tu musisz rozmieszać tą łyżkę, bo gdzieś cieknie ci cały
No, widzę, że... No. Dobrze, przydozuję tobie też, Majku.
kolor pomarańczny. Mówię. Jeden pozytyw, że nie czuć żadnych takich warzyw, takich innych rzeczy w tym sosie.
A, to masz, trzymaj. W sensie, że już smakowo w, w ustach, że nie czuć tych fragmentów.
No ta, znaczy, znaczy, znaczy nie, chodzi ogólnie, że smaku nie czuć tych warzyw, nie? Na przykład jak na przykład po poprzednich sosach czułem, że czułem seler jakiś, nie? A tutaj nie, tutaj nie ma takiego problemu na razie.
Aha, no w sumie tak. Dobra, ładnie już mi się roztopił, zszedł z łyżeczki, jak mieszałem.
No, bo, no, no jasne, to nie jest ekstrakt, nie? Że ekstrakt to ciężko jest rozprowadzić. Zap-, za, za, zabarwił mi zupę na taki...
Zabarwił zupę i tak gęsty się dosyć wydaje w tej zupie, że się dosyć ciężko go rozprowadza.
No... Nie, mi się bardzo szybko rozprowadził i zabarwił zupę na taką wyblakły, wyblakłą pomidorową.
No w sumie mi już też. Wygęścił. Wygęścił ten kolor rosołu, mam wrażenie. Rzeczywiście dodał tak trochę takiej...
No.
Ciężko wypisać ten kolor, bo jest taki niekonkretny właśnie.
No. No. Nie.
Wow, inaczej pachnie niż z butelki czy na łyżeczce teraz.
Ale to rosół czuć, mnie według mnie głównie.
Nie.
Nie czuję rosół głównie.
Zabił ten...
Nie czuję rosół głównie.
Mocno ten... Tak jakby właśnie mar... te mar... marchewki? Jeszcze jakieś warzywa takie.
Ale to według mnie to jest zapach normalny rosołu.
Nie, inaczej, rosół inaczej pachniał. Dobra, to jemy.
Nie wiem. No.
Zobaczymy.
No.
Kurde. Fajnie, jak na razie fajnie.
Round two.
Mm, pikanteria lekka.
O.
No może mocniejsza.
Nagle, nagle uderzyła pikanteria w podniebie.
No, mocniejsza.
Mocniejsza, zdecydowanie mocniejsza. Zdecydowanie mocniejsza niż była. Wow. To jest już konkretnie.
Czu, czuję go, czuję smak, nawet fajny.
Wow. No ja też taki, ale bardzo delikatny, bardzo delikatny, że ciężko mi nawet go opisać, tak słabo go czuję. Ale y, uderzyła mocna, już poważniej, mocniejsza pikanteria uderzyła w podniebienie przy gardle.
Pikanteria, mocna pikanteria. Mhm. Fajny smak, jeśli chodzi o rosół, nie? Nie, nie czuć może zbytnio smaku takiegoś konkretnego sosu, ale czuć, że coś się zmieniło w tym rosole, na taki bardziej pozytywny.
Myślę, ej, moim zdaniem bardzo pozytywnie poprawiło ten rosół. To lepiej smakuje, znacznie taki rosół.
No. No. No.
Taki delikatniejszy się zrobił jakby.
Nie jestem w stanie opisać, co się z nim stało, ale coś pozytywnego się z nim stało.
Mhm. No. O, to tu akurat mogę się powiedzieć, że się z Majkiem zgadzam akurat. Dokładnie tak. Bardzo pozytywnie. Polepszył ten rosół znacznie moim zdaniem.
No.
A co ciekawe, też ta ostrość jest, czy pikanty...
Fajna. Według mnie ta zupa ma bardzo fajną ostrość.
Mhm.
Nie rozwala, ale jest taka fajna, przyjemna pikanteria, taka na naszym poziomie, taką, którą my lubimy, nie?
Tak. Mhm. Jak się dalej je, mam wrażenie, że się wzmacnia.
No, ale to jest taki właśnie idealny poziom ostrości, gdzie jeszcze czujesz, co jesz i kurczę, masz jeszcze przyjemność z tego, co jesz.
Mhm. No.
Więc dla mnie bardzo boży, pozytywny plus, jeśli chodzi o zupę.
No dla mnie w zupie też nawet bardzo zaskoczył.
Smak za zupę i za ten.
Mhm. Bardzo zaskoczył w zupie, pozytywnie.
Fajny.
Fajny, fajny. No dobrze, to może my dokończymy zupę za kadrem.
No.
I następny teścik coś to będzie.
Skibas.
Skibas. No to za, za chwileczkę się widzimy na yy, teście trzecim.
Mhm.
Okej, jesteśmy teraz przed testem numer trzy.
Numer trzy.
Skiba. Powiem tak, że tutaj zjedliśmy już zupę. Ja na samym końcu, pod koniec już czułem, że ma oj, znacznie większą moc ta końcówka niż w pozostałości w porównaniu do reszty.
No, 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 typowo.
I cały czas, mimo że tutaj użyliśmy śmietany, żeby zagasić sobie mm, ostrość, żeby móc teraz dobrze ocenić tutaj w teście trzecim, to ja no niestety dalej ją odczuwam na gardle.
Mhm.
Mam nadzieję, że mi to jednak nie zaburzy wrażeń już w jamie ustnej. No bo na gardle niestety cały czas została i czuję, że wypala gardło.
Mhm. Mhm.
Ale nie jest to bolesne, no może też takie trochę ciężko powiedzieć, że jest to przyjemne, ale nie, ogólnie pozytywnie, pozytywnie.
No, jak na dwa testy na razie jest bardzo pozytywnie. To jest też bardzo duży plus. Dostajemy dwieście mililitrów za cenę dwadzieścia złotych, co jest nieosiągalne przy cenach Amery czy przy sosach amerykańskich, nie?
Tak, to, to nie ma w ogóle.
Za taką moc to się naprawdę bardzo opłaca, polecamy za to na pewno. No, nie trzeba to rozsmarować.
Tak jest. No to gipsujemy, jak to się mówi.
Do, dookoła, żebyś miał wszędzie.
Dobra. No mam wszędzie.
No. Dobra.
Oprzyj, oprzyj ten. Nie, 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 nie oblizujmy na razie.
No.
To sobie zostawimy już na...
Zaburzę smak, tak?
Round three.
Cóż,
Słod-, słodycz czuję. To jak fufu on smakuje. Bardzo fajny smak ma. To taki bardzo słodki, fajny smak.
słabo czuję smak, ale rzeczywiście czuję słodkość.
No taka to słodkość też najbardziej.
Bardzo, bardzo mocna, fajna słodkość.
Właśnie ja tak bardzo mocno jej nie czuję. Na języku pojawia się lekka pikanteria.
U mnie, no, u mnie jest pikanteria też. Odkręcająca się.
No, na chipsa głównie ta słodkość.
Bardzo fajna słodkość, jak fufu. Identycznie jak sosy od jak fufu od High River. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Plus goryczka, nie? Bo potem po tej od razu jest goryczka, jest słodkość plus goryczka.
Mhm.
Według mnie jeden z moich lepszych połączeń smakowych.
Jest dobrze. U, tej, jak się nie je, tej jak się nie je, jak na język wjechało teraz.
O kurde, ski, skibas to chyba najlepsza sprawa, nie? No, no chwilę poczekamy, no.
Pika, mocna pikanteria.
Chwilę poczekamy na wizję, żeby zacząć. Ale skibas to jest, to jest jakaś piękna sprawa według mnie. Taka fajna słodkość, no jak fufu, nie?
No, ta. Mhm.
Ostrość ze skiby
Podaj swoją ten, łyżkę, łyżeczkę.
około szesnastu tysięcy może.
Mocniejsza niż w zupie?
Tak.
Nie. W zupie była dla mnie mocniejsza.
No bo to tobie gardło jeszcze pali, to może nie czułeś, nie? Ale dla mnie, ja już czułem. Trochę bardziej go.
Dobra, no to zaraz się wszystko powinno wyjaśnić, być jasne.
No. Nie, na pewno jest lepsza konsystencja, patrz, no to nie ma w ogóle takich warzyw jak na przykład jak habanero.
No teraz widzę, tak, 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 widzę, widzę.
Więc na pewno poprawili tą recepturę.
Mhm.
Więc jak podrasowali, no to naprawdę, no chyba podrasowali.
Znaczy nie tyle recepturę, co może sposób produkcji tutaj akurat, no nie? Ma znaczenie.
No tak, ale receptura też jest inna, to jest inny sos smakowy niż zwykłe habanero.
No tak, no tak, no na pewno.
Na pewno lepszy jest.
Mhm. Dobra, no to wszystko wyjaśniamy teraz, chruśnym, prawda?
No. No, jasne, chruśnie.
Round four.
Jest słodycz fajna.
Mhm.
Z dobry, fajnym octem.
Mm, mm, mhm.
To jest, to jest zajebisty smak, to jest zajebisty smak, to jest masakra, to jest...
Mm, mhm. Mhm. Mm, dobry.
Jest bardzo fajny, słodki, potem wchodzi taka goryczka.
Teraz, teraz to, co mi się podobało w zapachu i chciałem odczuć, tak.
Aha, ty to czułeś zapachu? Ja tego nie czułem.
To właśnie to teraz poczułem w smaku.
Zajebiste. Zajebiste.
Tak. Mhm.
Zajebiste, Dziki Bill. To jest zajebisty sos.
Mm. I moc na łyżeczce jest, ła, język jest cały wypalony mocną pikanterią.
Smak cztery i pół, cztery i pół, bo trochę szybko goryczka wchodzi.
Mhm.
cztery i pół, to jest zajebisty smak.
Czy szybko schodzi w sumie do...
Nie spodziewałem się po Dzikim Billu takiego smaku.
Wiesz co, dla mnie to jest na równi z Tears of the Sun. Ile Tears of the Sun miał za smak?
cztery i pół.
cztery i pół. No to ja muszę dać cztery i pół.
No. To jest zajebisty smak, kurde. Nie, nie spodziewałem się po Dzikim Billu takiego smaku. To jest, to jest diametralna różnica między habanero zwykłym a tym. Tutaj jest... To jest poezja.
On jest, dla mnie to jest, bym opisał, że to jest bardzo mocno wzbogacony smak habanero.
No.
Bo habanero zwykłe był dobry, ale na pewno no tutaj jest to naprawdę jest dopracowane.
Inny był, inny był.
Dopracowane jest do perfekcji.
Powiem tak, ostrość jest na tym samym poziomie co zwykłe habanero. To nie przekracza nawet dwudziestu tysięcy.
Chyba tak.
To jest, no wiem, około siedemnastu może.
No tylko, że to jest pozycja ten trzy za ostrość.
Co? Zwykłe habanero. Tutaj ja bym dał tylko w dwa, tu nie dał mu trzy.
Aha, że nie jest mocniejszy od zwykłego.
Nie, słabszy jest.
Mocniejszy habanero X jest słabszy od...
Niż zwykłe habanero. Habanero X jest słabszy niż zwykłe habanero.
Bo ja wiem, ja musiałbym się zastanowić. E, poproszę ranking, Majku.
Ja bym stawiał na mocno słabszy.
Dobrze, to...
Calavera była mocniejsza na przykład według mnie.
Dobrze, to my się w sumie tutaj już to za kamerą tutaj ustalimy, po co macie tutaj to oglądać i przyjdziemy do Was na podsumowanie.
No. Mhm.
Dobrze, jak widzicie, jesteśmy tutaj z powrotem w bardzo pozytywnych nastrojach.
Oczywiście.
E, bardzo nam pasuje ten sos i teraz chcieliśmy o tym opowiedzieć w podsumowaniu. Jak widzicie, pojawia się plansza podsumowania i teraz szybciutko opowiemy o nim co nieco. Opowiemy o naszych odczuciach względem niego, więc ja zaczynam. Zapach wyceniony przeze mnie na cztery. Dlaczego? Bo to jest naprawdę dobry zapach. Czuję taką, ym, czuć taką słodkość, może trochę, też czuć też ten ocet, ale tylko z butelki, bo potem na, yy, na łyżce, bądź już też poza butelką, głównie wyczuwalny przeze mnie jest ten ocet. No i to tyle, co w sumie mogę wam powiedzieć, bo reszta moich wrażeń jest w sumie trudna do opisania w słowach. Ale zapach to jest taka bardzo przyjemna kompozycja, bym powiedział, i bardzo mi się podoba, więc tyle po prostu powiem. E, smak wyceniam nawet na cztery i pół. Myślałem o cztery, ale musi być cztery i pół, bo no rzeczywiście to, co on tutaj, mieliśmy okazję teraz sprawdzić, zupę po prostu rewelacyjnie poprawił rosół, po prostu brak słów, naprawdę mistrzowskie to było, świetne. Na skibie też naprawdę, początkowo tak, no czułem, że jest słodkość i no fajnie, fajnie, ale potem tak jem dalej, mówię, no bardzo fajnie, bardzo fajnie i bardzo mi się to podobało. E, spaghetti nie zmienił smaku, mm, głównie dał tylko tam trochę tej pikanterii, no więc w sumie też można powiedzieć, że pozytywnie. No więc bardzo, to jest bardzo dobry y, smak. Już bezpośrednio z łyżeczki wyczuwalny, odbieram go w taki sam sposób, podobnie jak zapach, podobne mam odczucia i wrażenia. Więc no też bardzo wysoko muszę go ocenić tutaj nawet na właśnie na cztery i pół. No i ostrość, tutaj za kamerą z Majkiem ustaliliśmy, że on będzie w kategorii ostrości dwa, czyli sosy pikantne, dokładnie wyceniony na piętnaście tysięcy. Jest to dobra ostrość. Ale co ciekawe, wypadł słabiej od Dzikiego Billa Habanero, który był przez nas wyceniony na dwadzieścia jeden tysięcy. No właśnie tutaj wydobyłem butelkę z powrotem. No tak, no z normalnym habanero, w cudzysłowie normalnym, jest opisany ostry sos habanero, a habanero X jest opisany jako bardzo ostry sos habanero. No więc miał być mocniejszy, no a jednak nie jest. Ta ostrość idealnie, myślę, do niego pasuje i do tego smaku, jaki on reprezentuje i ma, więc o, o, o ostrości, i ogólnie już podsumowując o całokształcie, mogę się wypowiedzieć bardzo pozytywnie. Przekazuję już głos Majkowi.
Zapach trzy i pół oceniam. Bardzo fajny zapach. Głównie czuć raczej taki typowy zapach um, ostrego sosu, czyli tam ocet, trochę papryki, ale on jest taki mniej intensywny, więc dlatego ten pół punktu więcej niż taki typowy. Eee, smak cztery i pół. Jestem zaskoczony tak zarąbistym smakiem, że tak powiem. To rewelacja to jest. No nie spodziewałem się po sosach Dzikiego Billa tak dobrego smaku. Fajna, że nie, nie psuje smak potraw, jeśli jest dodany. No, uwydatnia smak potrawy, w szczególności właśnie jak Sany powiedział w zupie, z zupie co zrobił coś naprawdę arcydzieło z tej zupy, nie? Nie, nie, wydał, nie, nie dał jakiegoś K- nie, ciężko po, nawet powiedzieć, co tam zrobił w tej zupie, ale coś zrobił takiego, że była lepsza.
Tak.
Eee, na skipie pierwszy raz wtedy poczułem słodkość, taką bardzo dobrą, fajną słodkość. Coś takiego ostatnio tylko czułem przy fufu w sumie tylko. I potem łyżka jeszcze tylko to potwierdziła, że to jest bardzo fajna słodkość. Trwa tam trochę parę sekund, nie? A potem goryczka, nie? Dla mnie to jest właśnie jedno z tych najlepszych połączeń smakowych, nie? No, więc dlatego jestem zaskoczony, nie? To jest bardzo fajne. Mm, ostrość. Tu dwa. Sos pikantny. Tak jak Sany powiedział, to jest idealna ostrość takiego sosu, nie? Mocniejsza, no nie wiem, mogłoby być gorzej, nie? A tak jest bardzo fajnie.
Okej, no to w podsumowaniu moich ocen wychodzi mi średnia trzy przecinek pięć.
Po moich jest to trzy przecinek trzy.
Dobrze. Czyli średnia ocena końcowa wychodzi nam trzy przecinek cztery.
trzy przecinek cztery, co jest bardzo dobrą średnią.
No jest bardzo dobrą średnią, bardzo, bardzo dobrą średnią. Dobrze. Więc to było podsumowanie. Teraz czas najwyższy zabrać się za co? Ano za ranking.
No. A tam jest już zmiana! Na pierwszym miejscu nie lideruje Bob the Final Answer. Tam jest już Mad Dog trzydzieści osiem Pepper Special Extract.
Dokładnie tak.
No.
Po ostatniej, po ostatnich tutaj wydarzeniach yy, doszło właśnie do zmiany na lokacie numer jeden, ale to możecie oglądając nasz specjalny materiał yy, dokładnie tak się o tym przekonać.
Ostre wiadomości. No.
Dobra, lecimy dalej.
Jeśli tam sosy bardzo ostre, tam bez zmian to jest Dave's Ultimate. W sosach ostrych tam jest Dave's Insanity, w sosach pikantnych tam króluje Cajun Calavera i tutaj, tutaj się zatrzymamy, bo tu jest nasz sos.
Tak jest. Tak jest. Wyceniony został przez nas na piętnaście tysięcy, czyli hmm, ma remis z Mad Dogiem trzysta pięćdziesiąt siedem Ghost Pepper i K.
No. No.
John's Reaper Sling Blade.
Mhm.
No to walka na średnie teraz dochodzi między trzema sosami aż.
Dokładnie.
Yy, no, bo ma dwa przecinek pół i dosłownie bardzo mało mu zabrakło do Sling Blade'a.
No Mad Dog już z góry odpada, bo to jest poniżej trójki, nie? Więc jego nie bierzemy.
trzy przecinek pięć ma Sling Blade, no a nasz dzisiejszy bohater ma trzy przecinek cztery.
No. No.
Więc zajmuje lokatę dwudziestą czwartą, strąca z niej Mad Doga. No i tam się właśnie uplasowuje ze swoją mocą piętnastu tysięcy. Na, można powiedzieć, dosyć wysokiej lokacie w przedziale sosów pikantnych.
Mhm. Okej, to tak prezentowała się ta część kategorii. I sosy łagodne, tam widzicie jest Dziki Bill Jalapeno.
Tak jest. Dobrze, ranking znika.
Mhm.
Okej, to już naprawdę szybciutko tutaj słowem podsumowania. Eee, tak, to właśnie chciałem powiedzieć.
Co, bardzo polecamy, nie?
Po prostu tak, bardzo polecamy.
Polecamy. Rekomendacja.
Tak.
Smak, ostrość, cena.
Full wypas.
<laughs> Tak, dokładnie tak. No i Mike tutaj chyba wszystko powiedział, no będziemy chyba już się żegnać, no bo co mamy powiedzieć?
No.
Już żeśmy dokładnie tutaj go opisali, no też mogę tylko powiedzieć, poprzeć to, co Mike powiedział dokładnie. Bardzo polecamy.
No.
Jest dostępny na Allegro?
No jest dostępny Allegro akurat. <laughs> Jest tylko taka sytuacja, że jak na razie, jak to kręcimy, jesteśmy jedynymi osobami, które to zamówiły, więc no... Więc pewnie no, twórca może się kiepsko czuć, więc no, po, może po naszej recenzji coś się odblokuje, bo naprawdę polecamy.
Nie. No, mamy nadzieję, ma, mamy nadzieję, że pomoże ta recenzja nasza, bo akurat tym razem, jak przy poprzednich Dzikich Billach, no było różnie, tak to powiedzmy, to tutaj naprawdę z całego serca gorąco polecamy.
Nie? No. Tutaj tak, tak. I to nie jest recenzja sponsorowana, nie, nikt nas nie sponsorował, nie.
E... Nie, bynajmniej, bynajmniej.
Jest to rzetelna recenzja.
Dokładnie tak. Dobrze, to tyle z naszej strony. Ja jestem Sonny Pete.
Jestem Mike Van T.
To był Dziki Bill, sos Habanero X.
X.
X, tak jest. Polecamy gorąco.
Nie.
Jeszcze raz. Do zobaczenia wszystkim. Do zobaczenia w następnym wyzwaniu. See ya!
No, trzymajcie się.
Dziwne takie uczucie.
<laughs> Płaczesz już prawie.
Niepewnie się czuję. To jest złe w smaku.
Nie wiem, co o tym powiedzieć. To jest jakaś tragedia.
No.
Jaki niesmaczny. Och.
Dobry.
Mi nie podchodzi. Nagle przyszedł, walnął i się skończył.
Wow. Nie, nie, u mnie się trzyma.